Odcinek powstał dzięki wsparciu funduszu inwestycyjnego Zolkiewicz & Partners.
W odcinku Jakie są granice rozrostu firmy przedstawiliśmy rynkowe bariery uniemożliwiające bezustanne powiększanie się przedsiębiorstwa. Zobaczyliście, co ogranicza ekspansję łańcuchową i ekspansję wewnątrzbranżową na przykładzie opowieści o fikcyjnym koncernie motoryzacyjnym. Co jest lepsze od opowieści o fikcyjnych koncernach? Historie prawdziwych przedsiębiorstw. Dlatego spójrzmy, jak wyglądają próby powiększania firmy, poszerzania działalności i zdominowania rynku w branży w naszym świecie. Porozmawiajmy dzisiaj o prawdziwym przykładzie przedsiębiorstwa, które chciało mieć ciastko i zjeść ciastko, czyli utrzymać najwyższą jakość w swojej działalności podstawowej i jednocześnie dokonać ekspansji na nowe obszary i które miało ambicje stać się numerem jeden w swojej branży. Będzie to historia o mierzeniu się z przeciwnościami, o upadku w chwili największych triumfów i o tym, czego potrzeba, aby się podźwignąć. Lego to marka, którą zna chyba każdy dorosły, a przede wszystkim każde dziecko. Klocek będący symbolem firmy dla wielu pokoleń stanowił synonim inteligentnej zabawy albo systematycznej kreatywności, jak nazywano to w samej firmie. Ole Kirk i Godtfred Kirk Christiansenowie, ojciec założyciel i syn reformator. Duńskie przedsiębiorstwo istnieje już niemal od 90 lat i nadal jest firmą rodzinną. 70% udziałów pozostaje w rękach rodziny Christiansenów. Założyciel Lego, Ole Kirk Christiansen, urodził się w ostatniej dekadzie XIX wieku w małej duńskiej wiosce jako dziesiąte dziecko w rodzinie ubogich rolników. Po przyuczeniu się do zawodu cieśli założył w nieodległym mieście Billund zakład stolarski specjalizujący się w produkowaniu składanych drabin. Życie nie oszczędzało Christiansena. W latach 20. pożar doszczętnie zniszczył jego warsztat, a początek lat 30. przyniósł wielki kryzys gospodarczy. Popyt na wyroby stolarskie spadł, w związku z czym Ole musiał zwolnić ostatniego pracownika i zamknąć zakład. Nałożyła się na to osobista tragedia. Żona Christiansena zmarła i pozostawiła go samego z czterema synami. Ole Kirk Christiansen wykazał niezłomny hart ducha. Kiedy zauważył, jak wielką radość w ponurych czasach kryzysu sprawiały jego synom wystrugane przez niego drewniane zabawki, postanowił przekuć to w biznes. W 1932 roku założył przedsiębiorstwo, które 2 lata później zyskało swoją nazwę Lego, od duńskiego Leg Godt, czyli baw się dobrze. Lego produkowało zabawki, a głównym asortymentem firmy wkrótce stały się klocki. Najpierw drewniane, a następnie, gdy do firmy dołączył syn przedsiębiorcy Godtfred Kirk Christiansen, wykonane z plastiku. Godtfred Kirk umocnił i powiększył firmę odziedziczoną po ojcu i wpajał własnemu synowi, Kjeldowi Kirkowi Christiansenowi, ojcowskie motto: nawet to, co najlepsze, nigdy nie jest za dobre. Właśnie trzeci właściciel firmy Lego i wnuk założyciela, czyli Kjeld Kirk Kristiansen, doświadczył najpierw niemal upadku, a później odrodzenia i triumfu rodzinnego przedsiębiorstwa.
Kjeld Kirk Kristiansen, przedsiębiorca i wizjoner. Kjeld Kirk był nie tylko przedsiębiorcą, lecz także wizjonerem i marzycielem. Po kilku latach spędzonych w Szwajcarii, gdzie uzyskał tytuł MBA, Master of Business Administration, powrócił do Billund i do rodzinnej firmy z nowymi pomysłami. Kiedy zaledwie 30-letni Kjeld Kirk został nowym dyrektorem operacyjnym firmy, wygłosił do pracowników przemowę, w której przedstawił ambitną wizję rozwoju. Kjeld Kirk, tak jak jego ojciec, głęboko wierzył w potencjał klocka Lego, który uważał za ponadczasowy, genialny pomysł na produkt. Jego zdaniem Lego było nie tylko firmą zabawkarską, lecz także całą filozofią stojącą za fenomenem klocków, a główny cel przedsiębiorstwa daleko wykraczał poza zwykłe przynoszenie zysków. Sama idea przedsiębiorstwa znaczyła dla niego więcej niż wzrost dochodów. Paradoksalnie to podejście przełożyło się także na dochody. Kjeld Kirk chciał rozruszać skostniałą firmę, otworzyć ją na kreatywne pomysły i zbliżyć się do klientów. Zdecydował się uczynić z Lego silną, rozpoznawalną markę, która zawalczy o pozycję lidera w branży zabawkarskiej i nie tylko będzie dostarczać produkt najlepszej jakości, lecz także zdobędzie serca dzieci i rodziców. W tym celu uporządkował asortyment Lego w serie tematyczne i odpowiadające im linie produktów. Wyodrębnił serię Duplo jako klocki przeznaczone dla najmłodszych dzieci, podzielił tradycyjne klocki konstrukcyjne Lego na serie takie jak Miasto, Zamek, Kosmos, Piraci i zainicjował zupełnie nową kategorię zabawek, takich jak seria biżuterii dla dziewczynek Skala. Trzy nowe odrębne obszary produktów, każdy o silnie zarysowanym profilu i sprecyzowanym docelowym odbiorcy, aby ułatwić wybór klientom, a to wszystko kojarzone z najwyższą jakością oferowaną przez markę Lego. Oto był powiew świeżości przyniesiony przez młodego Kjelda Kirka i ten powiew świeżości się sprawdził. Na rezultaty nie trzeba było długo czekać. Wkrótce w Lego nastąpił dynamiczny rozwój, zyski zaczęły rosnąć szybciej niż ktokolwiek by się spodziewał, a w 1979 roku, zaledwie rok po tym jak Kjeld Kirk objął fotel dyrektora firmy, wpuszczono na rynek największą ilość towarów w historii przedsiębiorstwa. Gwałtowny i dynamiczny rozwój firmy. Czego chcieć więcej, prawda? Ale ojciec Kjelda Kirka, nie młody już Godtfred Kirk, miał swoje obawy. Według niego działo się za dużo naraz, zbyt szybko, zbyt nagle, zbyt dużo nowych produktów, nowych twarzy i za duże tempo, którego przedsiębiorstwo nie będzie potrafiło utrzymać. Kjeld Kirk stawiał na ekspansję, innowacje, nieograniczoną kreatywność. Godtfred Kirk raz po raz przypominał synowi, aby nie odszedł zbyt daleko od centralnego trzonu działalności firmy. Obaj, ojciec i syn, podzielali wiarę w niezwykłość idei samego klocka, ale inaczej widzieli jego wykorzystanie.
Rozwój i samozadowolenie. Lata 80. nadal były dekadą dynamicznego rozwoju i pasmem nieprzerwanych sukcesów. Wszyscy, nie tylko pracownicy Lego, lecz mieszkańcy całego Billund, a wkrótce wszyscy Duńczycy przyzwyczaili się, że firma radzi sobie świetnie. Tak świetnie, że przedsiębiorstwo sprzedawało wszystko, co było w stanie wyprodukować, nie odwrotnie. Kiedy kierownicy produkcji wiedzieli już, jak wiele klocków zdołają wyprodukować, kierownicy sprzedaży dowiadywali się, na jakie ilości Lego powinni znaleźć zbyt. Produkcja i sprzedaż szły wyśmienicie, ale razem z sukcesem pojawiło się samozadowolenie. Lego było firmą, w której każdy każdego znał i w której panowała niemal rodzinna atmosfera, co utrudniało Kjeldowi Kirkowi podejmowanie jakichkolwiek niepopularnych decyzji. Kjeld Kirk nie był zwolennikiem radykalnych i kategorycznych rozwiązań, ale konsensusu. Zamiast albo albo, wolał i to, i to. Chciał utrzymać gwałtowny wzrost przedsiębiorstwa, poszerzyć działalność o nowe gałęzie produkcji, zachować familiarną atmosferę w firmie, wejść na nowe rynki, a jednocześnie samemu móc zajmować się tym, co najbardziej go interesowało, czyli samą ideą klocka Lego. To nie mogło pozostać bez konsekwencji. Lego sprzedawało coraz więcej, firma się rozrastała, biurokracja kwitła, a ponieważ kierownictwo stosowało miękki styl zarządzania, nastąpiło ogólne spowolnienie. Już w 1987 roku w zakładowej gazetce pojawiła się informacja, że mimo bardzo wysokich obrotów firma nie przynosi adekwatnych do nich dochodów. Zyski spadły, ponieważ kierownictwo Lego zbyt długo mylnie wierzyło, że wzrost sprzedaży jest równoznaczny z sukcesem firmy. Przeoczono jeszcze jedną ważną kwestię. Wzrost sprzedaży nie wynikał z innowacyjności przedsiębiorstwa i z nowych, świeżych produktów, lecz po prostu z coraz szybszej globalizacji firmy. Przełom lat 80. i 90. przyniósł kres komunizmu w krajach bloku wschodniego i upadek żelaznej kurtyny, a to oznaczało dla Lego otwarcie się nowego wielkiego rynku zbytu. Sprzedaż znów wzrosła, a to ponownie odsunęło na dalszy plan konieczność zmierzenia się z problemami rosnącymi wewnątrz samej firmy. Kierownictwo Lego odsuwało od siebie niepokojącą myśl, że wzrost widoczny w ostatnich latach był przede wszystkim skutkiem czynników zewnętrznych, takich jak przyspieszenie procesów globalizacji albo pojawienie się nowych rynków w krajach postkomunistycznych, a nie samej innowacyjności firmy. Początek lat 90. przyniósł chorobę Kjelda Kirka, z której dyrektor wrócił do firmy w 1994 roku, jakby się wydawało, z nową siłą i zapałem do działania. Sytuacja na rynku się zmieniła. Przedsiębiorstwa zabawkarskie Hasbro i Mattel stanowiły oczywistą konkurencję, mimo że Kjeld Kirk uparcie twierdził, że Lego nie jest zwykłą firmą zabawkarską, lecz oferuje ponadczasowy produkt w swojej własnej kategorii. Pojawiło się również nowe wyzwanie, rodzący się rynek gier komputerowych i konsolowych. Jak sprostać takim przeciwnościom? Kjeld Kirk z właściwym sobie optymizmem postanowił wdrożyć nowy projekt. Skoro jego nowatorskie pomysły odniosły tak wielki sukces pod koniec lat 70., to dlaczego i teraz, niemal dwie dekady później, powiew świeżości nie miałby postawić firmy na nogi?
Inicjatywa Compass Management. Nowa inicjatywa Compass Management miała na celu wyzwolić kreatywność i potencjał tkwiący w pracownikach Lego, także tych szeregowych, zmotywować do nowatorstwa i zachęcić do niezależnego myślenia i brania odpowiedzialności za tworzenie innowacyjnych koncepcji. Pomysł, który Kjeldowi Kirkowi wydawał się genialny, nie zrobił wrażenia na pracownikach. Nie odebrali go jako wizjonerskiej recepty na ekscytującą przyszłość, lecz jako nowy, ponury system administracyjny i przerost formy nad treścią. Co więcej, mieli wrażenie, że wszystko to już wcześniej słyszeli. Wiele oczekiwano po powrocie Kjelda Kirka do firmy po jego chorobie, a wielkim przełomem, który teraz proponuje szef, ma być po prostu więcej kreatywności? Ponadczasowa i genialna koncepcja klocka brzmiała dobrze, ale jakie stały za tym konkrety? Firma nie może opierać się na ogólnikach i abstrakcjach. Kjeld Kirk mierzył jednak wysoko. Stawiał firmie ambitne cele strategiczne. W 1995 roku stwierdził, że za 10 lat, do 2005 roku, Lego ma być najsilniejszą na świecie marką przeznaczoną dla rodzin z dziećmi. Przez te 10 lat firma ma otworzyć 4 nowe parki rozrywki Legoland oraz zwiększyć sprzedaż dwu albo i nawet trzykrotnie. Jak to osiągnąć, zwłaszcza teraz w połowie lat 90., kiedy proste plastikowe klocki muszą zmierzyć się z konkurencją ze strony nowo powstałych konsoli PlayStation? W pierwszej połowie 97 roku kierownictwo wiedziało już, że projekt Compass Management oraz jego modyfikacja, nazwana po prostu Speeding Up Compass Management, nie spełnił pokładanych w nim nadziei. Nie pojawiła się ożywcza fala entuzjazmu, ani zalew innowacyjnych pomysłów ze strony pracowników niższych szczebli. Na zewnątrz Lego sprawiało wrażenie świetnie prosperującego przedsiębiorstwa, ale wewnątrz wszyscy wiedzieli, że wyniki finansowe malały, koszty rosły, a w szeregach firmy pojawiły się marazm, stagnacja i obojętność. Kjeld Kirk był rozczarowany, że jego pomysł spalił na panewce. Nie tak wyobrażał sobie swój wielki powrót po rocznej nieobecności. Ludzie mnie nie rozumieją, powtarzał raz za razem. Kjeld Kirk nie zamierzał jednak zwalniać tempa i uznał, że przywrócić Lego na drogę ku świetności może jedynie coraz bardziej agresywna ekspansja i poszerzanie działalności firmy. W 1998 roku wystartowała seria Lego Mindstorms, która łączyła klocki Lego z czujnikami elektronicznymi i komputerową jednostką centralną, co pozwalało na konstruowanie i programowanie robotów z klocków. Pionierska wizja była wychwalana za nowatorstwo i spotkała się z wielkim uznaniem na zewnątrz, niestety nie przełożyła się znacząco na poprawę wyników sprzedaży. Mindstorms było chwalone i doceniane, ale niekoniecznie kupowane. Kjeld Kirk nie czuł się zniechęcony, postanowił zakasać rękawy i sprecyzować, w jaki sposób Lego miało zwrócić się ku nowym obszarom działalności. W marcu 1998 roku spisano w punktach, jak Lego ma osiągnąć wytyczony cel, czyli zdobycie statusu najsilniejszej marki na rynku produktów dla dzieci do 2005 roku.
Zamierzenia były ambitne. Lego miało zaangażować się w obszar gier komputerowych, telewizji, projektowania odzieży dziecięcej i produkcji zegarków. Wszystko, aby wzmocnić markę. Ale wytyczanie ambitnych celów nie rozwiązuje problemów finansowych i czasami potrzebna jest pomoc z zewnątrz. Do kogo zwróciło się Lego i jak przedsiębiorstwo wyszło na tej pomocy? O tym dowiecie się z kolejnego odcinka. Autorem scenariusza jest Mateusz Błaszczyk. W zachowaniu bezpieczeństwa i anonimowości w internecie pomoże nam drugi sponsor tego odcinka, Surfshark VPN. Po co nam VPN? Używa się go głównie w celu ochrony swojej prywatności online oraz ochrony poufnych danych, np. przy korzystaniu z publicznych sieci Wi-Fi lub w celu ukrycia swojego IP. Jednak VPN to nie tylko zwiększenie bezpieczeństwa, lecz także sporo dodatkowych korzyści. VPN omija ograniczenia terytorialne w internecie, co znaczy, że mamy dostęp do stron, które bez VPN-a nie byłyby dostępne w danym kraju. Dotyczy to na przykład niektórych serwisów streamingowych. Dzięki VPN można ominąć cenzurę w przypadku, gdy dane państwo wprowadzi ograniczenie dostępu do niektórych stron. Kolejną korzyścią jest unikanie dyskryminacji cenowej ze względu na lokalizację. Zdarza się, że ceny usług wahają się w zależności od kraju, z którego dokonujemy zakupu. Dotyczy to na przykład cen biletów lotniczych, wynajmu pokoju hotelowego lub wypożyczenia samochodu. Dzięki VPN możemy porównać te ceny i wybrać najkorzystniejszą. Surfshark oferuje także dodatkowe usługi jak CleanWeb, czyli surfowanie po internecie bez reklam, trackerów i złośliwego oprogramowania, czy Whitelister, dzięki któremu możemy ręcznie wyłączyć omijanie VPN-a przez wybrane przez nas aplikacje lub strony. I co ważne, z promocją, którą Surfshark przygotował dla widzów kanału Prosta Ekonomia, abonament na 24 miesiące dostępny jest w bardzo atrakcyjnej cenie, z rabatem w wysokości 85% i dodatkowymi 3 miesiącami gratis. Aby skorzystać z promocji, wystarczy kliknąć w link podany w opisie filmu surfshark.deals/prostaekonomia. Zapraszam na stronę prostaekonomia.pl, gdzie znajdziecie więcej filmów, artykułów i podcastów. Zachęcam do subskrypcji naszego kanału na YouTube oraz polubienia naszej strony na Facebooku. LINKI znajdziecie w opisie filmu.